Wśród 14 ośmiotysięczników Manaslu zajmuje ponure miejsce. 64. Tyle istnień pochłonęła do tej pory. To jedna z najbardziej zdradliwych gór świata. Więcej śmiertelnych wypadków zanotowano tylko na Annapurnie, Nanga Parbat i K2. To góra, która nie wybacza błędów. Góra, która każe płacić najwyższą cenę za ambicje. A jednak w zimie 1983 roku, kiedy większość świata spała spokojnie w ciepłych domach, grupa Polaków postanowiła rzucić jej wyzwanie. Nie chodziło o sławę, nie chodziło o rekord. To była czysta, pierwotna potrzeba. Udowodnić, że człowiek może więcej. Nawet w świecie, gdzie wszystko wydaje się już zdobyte. Wyprawę zorganizował Zakopiański Klub Wysokogórski. Liderem został Lech Korniszewski, człowiek twardy, spokojny, z wizją. Zebrał zespół ratowników TOPR, Macieja Berbekę, Ryszarda Gajewskiego i Macieja Pawlikowskiego. Nie mieli sponsorów, nie mieli pieniędzy, ale mieli coś, czego nie da się kupić. Wiarę, że dadzą radę. Ich wyposażenie wyglądało skromnie nawet jak na tamte czasy. Zniszczone namioty, butle z gazem, które trzeba było oszczędzać i sprzęt, który pamiętał jeszcze wcześniejsze wyprawy. Ale w ich oczach było coś, czego nie dało się kupić – głód sukcesu. Wiedzieli, że jeśli im się uda, zapiszą się w historii. W bazie na wysokości 4800 metrów panowała cisza, przerywana tylko odgłosami lawin. W radiu słychać było komunikaty pogodowe, które brzmiały jak wyroki, ale Polacy mieli już doświadczenie w walce z żywiołem. Po Everestie wiedzieli, że Himalaje nie wybaczają błędów, ale też nie znoszą strachu. Podczas gdy zachodnie ekipy korzystały z helikopterów, szerpów i butli tlenowych, Polacy ruszali z garścią sprzętu i determinacją. Messner, legenda tamtych czasów, mówił wtedy publicznie.
Zdobycie ośmiotysięcznika zimą bez tlenu? Niemożliwe. To misja samobójcza.
Polacy nie odpowiedzieli, po prostu ruszyli. 2 grudnia 1983 roku. Pierwszy obóz. Góry przywitały ich lawinami, wichurami i śniegiem po pas. A jednak każdy dzień był krokiem dalej. Na wysokości 5300 metrów dotarli do miejsca, które Messner kiedyś nazwał Doliną Motyli. Lech Korniszewski po latach mówi:
Myśleliśmy, że to jakaś romantyczna nazwa. Ale motyle rzeczywiście tam były, wszystkie martwe, przyniesione przez wiatr z niższych dolin i zamrożone w lodzie.
To symboliczne miejsce. Jakby sama góra ostrzegała. Kto tu przychodzi, zostaje na zawsze. 14 grudnia. Turnia Messnera. Tego dnia wyprawę spotkała tragedia.
Stanisław Jaworski, filmowiec, który dokumentował całe przedsięwzięcie, schodził z obozu pierwszego. W tym miejscu spadały kamienie. Zespół poręczował tam dwie liny, by było bezpieczniej. Jaworski, zmęczony i zmarznięty, wpiął się tylko w jedną. Ta jedna lina była nadcięta przez spadający głaz. Chwila, krzyk, cisza. Staszek poleciał 100 metrów w dół. Zginął na miejscu. Dla reszty ekipy to był cios. W ciszy zdjęli flagę z masztu w bazie. Tego wieczoru w bazie nikt nie mówił. W namiocie paliła się świeczka, a cisza była gęsta jak mróz. Śmierć Staszka przypomniała im, jak cienka jest granica między ambicją a szaleństwem. Maciej Berbeka wtedy powiedział:
W górach nie da się oddzielić jednego od drugiego. Albo idziesz dalej, albo nie wracasz.
W tym momencie wyprawa przestała być tylko sportem. Stała się czymś więcej, testem człowieczeństwa. Ale nie zeszli. Nie możemy się cofnąć, powiedział Berbeka. Jeśli teraz odejdziemy, jego śmierć nie będzie miała sensu. I ruszyli dalej. 3 dni przed Wigilią Bożego Narodzenia, na wysokości 7100 metrów, założyli trzeci obóz. Pogoda szalała. Wiatr rwał namioty, a temperatura spadała do minus 40 stopni. Berbeka i Gajewski pracowali jak automaty. Po kilkanaście godzin dziennie. Lód w butach, lód w rękawicach. Każdy krok był walką o tlen. 11 stycznia 1984 roku na wysokości 7750 metrów stanął obóz czwarty. Zostało 400 metrów do szczytu, ale to były najdłuższe 400 metrów w ich życiu. Ostatnia noc – koszmar. Wiatr targał namiotem jak papierem. Oddech zamieniał się w szron. Jedli ostatnie racje. Pół tabliczki czekolady, trochę herbaty z roztopionego lodu. Nad ranem Berbeka spojrzał na Gajewskiego i powiedział cicho: teraz albo nigdy. Ruszyli o świcie, krok za krokiem. Wiatr uderzał w twarz z taką siłą, że trudno było oddychać. Ale szli. Bez tlenu, bez wsparcia, tylko z własnym strachem. Około godziny 13, 12 stycznia 1984 roku stanęli na szczycie Manaslu. Ósmy ośmiotysięcznik świata padł zimą. Polacy, Berbeka i Gajewski dokonali niemożliwego. Zrobili to, czego Messner nie potrafił. Bez butli, bez szerpów, bez zaplecza. Tylko siłą woli. Na dowód, że naprawdę tam byli, zabrali ze sobą koreańską flagę i haki zostawione przez poprzednią ekspedycję. Kiedy wracali ze szczytu, pogoda była okropna. Wiał huraganowy wiatr. Gajewski w 2014 roku powiedział, jak wyglądało zejście. Posłuchajcie.
Jeśli chodzi o sam atak szczytowy, no to było potwornie zimno.
Ale najgorszy był wiatr. No, ten wiatr to dudnił mi w całym ciele. Był moment już po zdobyciu szczytu, że schodząc, no nie mogliśmy pokonać fragmentu takiej przełęczy, takiego obniżenia, bo po prostu ten wiatr tam osiągał prędkość na pewno ponad 100 kilometrów. Myśmy się tam po prostu przewracali. Wymyśliliśmy, że najlepiej będzie, jak będziemy się czołgać. No i czołgaliśmy się głową w dół oczywiście, no bo było lekkie nachylenie. I tak się udało te tam 30 metrów jakoś przejść, a potem powoli wracaliśmy na pozycję na czworaka, a później już do pozycji stojącej.
Kiedy wrócili do bazy, nie było wiwatów, nie było fleszy. Było milczenie, zmęczenie i świadomość, że dokonali czegoś, co zapisze ich w historii. Messner nie komentował, nie musiał. Cisza największego wspinacza epoki była najlepszym komplementem. Dla świata to była kolejna zdobyta góra. Dla nich dowód, że człowiek może wygrać z własnym strachem, bólem i granicami. To była polska szkoła himalaizmu. Biedni, ale niepokonani. Zimowe Manaslu 1984. Historia dwóch ludzi, którzy w miejscu śmierci znaleźli życie. W miejscu ciszy siłę. I w miejscu, gdzie wszyscy się cofali, zrobili krok naprzód. Po zejściu z góry długo milczeli. Nie było euforii, nie było triumfu. Była tylko cisza i uczucie, że zobaczyli coś, czego nikt nie powinien widzieć. W Polsce nikt nie spodziewał się sukcesu. Kiedy dotarła wiadomość, że Berbeka i Gajewski zdobyli Manaslu, media pisały o kolejnym cudzie nad Himalajami. Świat zachodni nie dowierzał. Francuzi pytali o zdjęcia, Japończycy o dowody. Ale Polacy mieli tylko kilka fotografii i zmęczone twarze. Po latach Maciej Berbeka wspominał, że tamta góra zmieniła w nim wszystko. Zrozumiałem wtedy, że Himalaje to nie miejsce dla zwycięzców, tylko dla tych, którzy potrafią przegrywać z godnością. I rzeczywiście, 30 lat później, w 2013 roku, Berbeka zginął podczas zimowego zdobycia Broad Peaka, miał 3 ośmiotysięczniki zrobione zimą, jako pierwszy Manaslu, Cho Oyu i Broad Peak. Dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz, dajcie znać, co wam się spodobało, co mam zmienić i możecie dać propozycję, jaki film następny.